Nie zawsze czuję się panem własnego losu. To nie jest do końca tak, że ja sobie mogę dokładnie postanowić, co chcę robić, a czego nie chcę robić. Teoretycznie tylko tak to wygląda. W praktyce jestem w wielu układach towarzysko, biznesowo, społecznych. Momentami czuję się związany umową z widzem. Zwłaszcza w czasach, w których żyjemy, czyli sequeli kolejnych sezonów czegoś, co państwo znają i zdołali na tyle polubić, że domagają się więcej. I jak się gra na przykład wiodącą rolę w jakimś tytule, którego kolejny sezon się zapowiada, no to temu głównemu nie jest tak znowuż łatwo się z tego wykaraskać, a nawet pewnie nie chce ten ktoś, czyli ja. A potem się nagle okazuje, że tego typu powinności wypełniają i tak już 98% twojego kalendarza, a resztę trzeba jeszcze kolejne 100% trzeba zmieścić.